Witam na kanale Lesiu Telefony i nie tylko. Dzisiaj wam pokażę projektor ŁZK Prexer Ania. Projektor, rzutnik albo jak to się powinno nazywać, diaskop. Tutaj się wkładało taśmę, kręciło się w tą stronę i się zmieniały slajdy, które się wyświetlały na tym. Projektor znalazłem w koszu na elektrośmieci w Biedronce. Jest on koloru zielono-czarnego. Pod spodem jeszcze wam pokażę. ŁZK Prexer typ, czekajcie, bo słabo widać. ŁZK Prexer typ B9 S1 i różne takie dane. Tutaj mamy właśnie tą na ten. I on ma taki skok slajdu wyczuty specjalnie, oglądałem w innym filmie, to widziałem. I tutaj mamy takie zaczepy zamiast śrub, takie jakoś to się otwierało. A to nie jest otwarte teraz. Trochę się rusza, ale dobra. A tutaj wygląda tak. To się naciska, patrzcie, czekaj, bo nie ten obiektyw. O dobra. Bierzemy to. To w tą stronę to się posuwało. O, mocno naciskamy i przesuwamy w stronę, tam gdzie miała pokrętła. I można to otworzyć. Tylko jak to wyjąć teraz to? Dobra, jest. W środku mamy... Czekajcie, bo nie mogę lampki, to muszę sobie jakąś coś... Dobra. W środku mamy żaróweczkę. Zwierciadło czy lustro, nie wiem jak to... Przeczyszczę sobie jeszcze przy okazji to. Oglądałem u Adama Śmiałka kawałek. I on opowiada, co jest w środku. Przeczyszczę sobie to. Tu mamy żaróweczkę. I taki obiektyw czy coś. Nie, to nie obiektyw, coś tam jakoś to się nazywało. A tutaj mamy to i się tym ostrość reguluje. Dobra. Dobra, już zamknięte. Także czekajcie. Albo zaraz wam pokażę. Już zaciemniłem sobie pokój. I podłączałem rzutnik do gniazdka. I widzicie, świeci.
Nic nie widać, ale świeci. Czekajcie. Już jestem. Wstawiłem papierek i widzicie, wyświetla się papierek. Nie mam kliszy z bajkami. A teraz drugą stronę papierka. Czekajcie, bo nie chcę wejść. I widzicie, jest. Jest papierek wyświetlany jest. I tak wygląda od przodu. Tu świeci w środku żaróweczka. To, co wam pokazywałem wcześniej. Jeszcze jakieś coś muszę włożyć, żeby było się wyświetlane, bo muszę coś wymyśleć. Dobra. Może chusteczkę, tylko nie mega, jakbym ją włożył tu. Nie ma, to nie wejdzie. To jeszcze raz ten papierek pokażę. Tak jakbym oddalił ten projektor trochę, rzutnik. To większy jest obraz. Rzutnik stoi tu, a obraz jest tam. Więc teraz pokażę wam przykład papierka. I widzicie, jak papierek wygląda. Postępiony. Druga strona. No. I moja ręka. Na odbiciu. No i tak wygląda rzutnik. I otwarty wygląda tak. Tu jest żaróweczka, tam się odbija światło od tego też. No. I sobie wyłączymy. I zgasło. No. Ciepły, gorąco, on się nagrzewa podobno szybko. Ale dobra, już nagrałem. Tak wygląda ten diaskop, rzutnik. No i dzięki za oglądanie filmiku. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!